Cześć, witajcie, jestem Komandosik kropka p l, witam i zapraszam na czterdziesty dziewiąty part serii Przygody z Margonem. Przed chwilą chciałem nagrać na e, jednej przeglądarce, lecz e, nie nagram, ponieważ e, chodziłem sobie po dachach, mam, nie wiem, jakieś błędy na niej. Parę osób chciało, żebym ją, e, ich, ich pozdrowił, więc ja ich e, pozdrawiam serdecznie. E, Co ja dzisiaj miałem zrobić? Chciałem zrobić sobie questa tego całego, e, nie świątecznego, tylko tego z tunią. Będę korzystał z opisu, którego podam e, wam w opisie. Odszukaj event z tunią. Chyba pierw będziemy musieli go zacząć u tuni. Tak mi się zdaje. A jak nie, to się tutaj po prostu wrócimy. Tepniemy się do tej tungi. Robię pierwszy raz tego questa i szczerze nie chce mi się. Tutaj troszeczkę głupio. Kurde. Gdzie my tego questa mamy zacząć? Czekajcie. Może to... Może Witchan. <laughs> Dobra, na początku zróbmy to trochę tak dla żartów. A quest zaczynamy. Dobra. Dzisiaj jestem taki dość wyluzowany. Więc będziemy robić to wszystko na luzie, bez stresu. Pochodzimy sobie, pogadamy. Tutaj dużo nowości. Może jakoś zmienię tutaj, żeby nie widać tego spamu klanowego. Dobra, już tego spamu nie widać. Zostaliście uwolnieni ode mnie, zostaliście uwolnieni przeze mnie od tego spamu. Pewnie słyszeliście o tej aferze S T S, naprawdę nie jestem zbytnio zaskoczony, bo wie, tak się domyślałem, że grają na tych swoich całych botach. Pomnik, tak, przepraszam cię. Czy mógłbyś zrobić ten pomnik? Teraz co mamy wykonać? Wróć do karmazonowego wysłannika i musimy go poinformować o jego e, zdaniu. Robimy sobie tego questa na szybko i na luzie.
Na razie nie mam takiego zbyt natchnienia do ekspienia, lecz mam nadzieję, że to przyjdzie mi z czasem. Jestem bardzo zadowolony i wręcz szczęśliwy, że niedługo będę miał e, trzystu widzów. O, tutaj widać e, Pure sobie stoi w mieście. Stoi sobie w mieście Withan. Napiszę mu, e, co mamy dalej zrobić. E, w tym naszym nieszczęsnym zanieść zaliczkę oraz e, dokument e, temu Johanowi, czy jak on tam się nazywa. Mm. Idziemy mu to zanieść. Znowu typamy się do Karkahan. Pewnie trochę nas skasują za tą całą teleportację. Lecz tam. Najwyżej będziemy trochę złota stratni. Mam dla ciebie zaliczkę, tak słucham. Skąd mam je wziąć? Poszukaj jakiegoś pewnie malarza będzie. Idziemy. E, może tutaj udajmy się znowu. Wróćmy do tego Ithan. Ten quest nie zajmuje dość e, dużo czasu, po prostu tylko trzeba tak latać, latać, latać. Znaczy latać, latać i tepać się. E, tak, na czym to polega? Dobra. Szczerze nie lubię tego zbytnio czytać. Czyli teraz musimy chwilę poczekać, więc ja może zrobię krótkie cięcie, żeby nie przymulać tutaj. No to widzimy się za krótką chwilkę. A więc może już wreszcie w tym momencie on znalazł tego swojego przyjaciela. Udało mu się, dał nam zaczarowany pędzel. Co teraz mamy z tym zaczarowanym pędzlem zrobić? Coś pewnie do Tuni. Droga Tuniu, czy byłabyś tak dobra i pozwoliła mi namalować swój portret? Nie mam nic przeciwko, jednak ostrzegam, że ani myślę ci pozować. Maluj na ile potrafisz. Ja jestem w pracy, więc nie mogę poświęcić ci wiele czasu. Dobrze, zabieram się zatem do malowania. Postaram się nie przeszkadzać. Tam wyciągam, maluję. Namalowałem jej portret. Chciałem tylko podziękować za okazanie e, cierpliwości e, i życzę ci ogólnie tego twojego miłego e, dnia.
Może tepniemy się do Ithan, bo tak to ja nie lubię chodzić. E, uwielbiam używać teleportów, których mam dość sporo. Teraz zobaczymy, co przekaże nam, jakie wiadomości e, przekaże nam ten gościu. Ale fajny outfit to jest chyba... Oj, tutaj gościu jakiś niewidzialny. Jest chyba suknia ślubna, którą gdzieś tam można kupić. Udało ci się. Udało mi się. Dziękuję, teraz jestem gotowy do pracy. Musisz mi dostarczyć materiał, w którym mam wyrzeźbić. Dobrze, porozmawiam o tym z karmazynowym wysłannikiem, do którego zaraz e, musimy się udać. Musimy mu tylko przekazać, że e, mistrz Jonathan, czy jak mu tam, wykonał swoją robotę. Więc tutaj widzę list gończy jakiś gościu poszukiwany. Mm, gdzie ja miałem się tepnąć? Chyba do Ithan. Raczej na pewno. Ten gościu jaki miał nick? Promroczny łowca. Ale koksu. No normalnie. Jakiś wrogi klan. E, tutaj wbijamy do niego. Myślałem już o tym i zasięgłem informacji od kilku napotkanych tu osób. Zaraz zaprowadzę cię do miejsca, skąd trzeba przetransportować wybrany kamień do mistrza Jonathana. Będzie tam też dwóch moich pomocników. Dobrze, ruszamy w drogę. Szkoda mojego czasu. Co tutaj trzeba będzie zrobić? Dobry człowieku. Hmm. To chyba dwóch jego tych całych pomocników. Karmazynowy pomocnik. Teraz e, co dalej? Hmm. Kurde, ja zaraz wypiję miksturkę od Tuni i zobaczycie, że damy radę przenieść ten głaz. Kurde. O, Umbar przecież. A, już wiem. Już wiem, co trzeba zrobić. Przecież Umbar ma taki super wóz. Kiedyś zawsze się nim zachwycałem. Robiłem sobie przy nim foty, a teraz wreszcie stary wóz Umbara się do czegoś przyda, no. Po prostu poezja. Ten quest jest naprawdę dopracowany. Dobra, wbijamy teraz z Umbarem, trzeba zagadać, bo od razu przecież się jego wozu nie weźmie. Haha, nie jestem do, do, co do tego przekonany, jeśli podpiszemy. Dobrze, będę go oczekiwał. Teraz my musimy go chyba poprosić.
Dobra, teraz musimy się wrócić i poinformować go o tym, że musi wypełnić ostateczne formalności z tym oto um, wielkim e, królem Umbarem. Nie chcę go zbytnio trollować, ale jakoś mi tak ciągle na myśl to nachodzi. Udało mi się namówić Umbara. Po, dobrze, poczekaj tutaj, ja udam się do Tornek i załatwię formalności, a następnie zabiorę wóz do kanionu Menhirów. Teraz co mamy zrobić? Zaczekaj, aż Karma znowu wysłannik wypożyczy wóz od Umbara. Czekam tu, wam powiem szczerze, już od dłuższego czasu i mam nadzieję, że już wreszcie tak, że wszystko zmierza ku końcowi i będę mógł e, zakończyć dla was tego questa. Dowiedz się, czy rzeźba jest już gotowa, czyli musimy się udać do tego mistrza całego. Jestem już podekscytowany, jak zobaczę ten mój heroik, który znajdzie swoje zaszczytne miejsce w depozycie, a ten filmik znajdzie swoje zaszczytne miejsce w mojej playliście. Udam się tutaj do tego mistrza, tutaj widać nekromanta śmierci, jakiś gościu. E, robi sobie e, też tego questa pewnie. Przekaż, e, że rzeźba jest już gotowa, tak? Wrogi zawodnik z innego klanu. Mm, co ja tutaj miałem? A, miałem się udać przecież do Ithan. Jota. Johan prosił, by przekazać ci, że rzeźba tu nie jest gotowa. To wspaniała nowina, mistrz. Szybko się to mówi, no. Zaraz wyślę moich pomocników, bo mam dla ciebie ostatnie małe zadanie. Słucham, na czym ono ma polegać. Przynieś mi pięć nagietków, stworzę dla nich, z którymi... A więc pięć nagietków powiadasz. A więc się dobrze złożyło, bo ja mam nagietki akurat. Pięć nagietków mam akurat. Przez to, gdy nudziłem się i patrzyłem w ekran, pomyślałem, że może coś na coś e, przyda się jeszcze raz przeczytanie opisu i znalazłem o tych pięciu nagietkach, więc szybko przygotowałem te nagietki. Udaj się i zaproś. Możesz mnie do niej teleportować. Dziękuję ci bardzo. Przyjmij tu nie moje zaproszenie. O, dziękuję. Nie wiem dokładnie. Teraz co mamy, droga Tunio, zrobić? Droga Tunio. Tunio. Nie wiem, jak to zbytnio wymówić, ale dobra, mniejsza o to.
Dobra, jest to mój ostatni teleport do Nithal, który wylosowałem, zdobyłem. Karmazynowe błogosławieństwo. Prawie w każdy ko-, co, co druga osoba, jak koło niej przechodzę, ma karmazynowe błogosławieństwo. Teraz widać, kto je ma, a kto nie. Nie wiem, czy to jest taki bardzo dobry pomysł, że widać, kto jakie ma błogosławieństwo, ale to nie, nie decyzja należy do mnie. Najpierw przejdźmy do wynagrodzenia twojej pracy. Mam nadzieję, że te przedmioty, a także złoto, e, cię u-, usatysfakcjonują. O, widzicie, tak się powinno mówić, nie walnąłem żadnego faila. E, otrzymano trzydzieści dwa K, trzydzieści punktów doświadczenia. Uuu, heroik, o, tu jest naprawdę. I jak zadowolony może być. Chciałbym, żebyś prze-, yy, przyjęcie na studni. Dobrze, ale musisz zamknąć oczy, przyjęcie jest ukryte, albo, albo aby nie uniknąć nieproszonych gości. Zgoda, zamknąłem oczy, więc zaprowadź nas na, na te przyjęcie. A więc gdzie my dokładnie jesteśmy? Mapka jest taka, raczej tu za-, żadnych, e, drzwi nie ma. Tutaj Tunia sobie stoi. Nie, nie, mi się tu podoba, ja tu zostaję. Zobaczymy, kto co mi może powiedzieć. Raczej z takimi grajkami to nie ma co rozmawiać. Nie no, przyjęcie naprawdę mi się podoba. Ona jest zajęta, tu może o sprzedawcach. Krzyś, pokaż mi, co tam masz, chłopcze drogi. Czekajcie, spróbuję trochę, żebyście zauważyli, widzieli. Dobra, teraz powinniście wszystko wiedzieć. Widzę, że tu są jakieś mikstury błogosławie-, błogosławieństwa e, unikatowe. Mm, niszczy przywracanie zdrowia podczas walki. Unik S A. Ile ich jest? Ilość dwadzieścia, tak? Szczerze wam powiem, że porównam, na pewno kupuję jeden legendarny, to już wolę stracić T S L, ale dziwnie to zabrzmi, ale naprawdę jest to niezwykle dobre i naprawdę moim zdaniem opłaca się to kupić. Może ktoś powie, że to się nie opłaca, ale ja to kupuję i mam to wszystko gdzieś. Kupię se unikatowych. No, zainwestuję trochę tych smoczych łez. Tak, dwanaście przynajmniej. Kupię se heroiczne. dwanaście, dobra.
I mam dwadzieścia sześć, czyli tak zainwestuję, żeby mieć ile jeszcze? jedenaście, to będę miał piętnaście. No jeszcze może za, za pięć walnę albo za sześć. Nie wiem, legendarne, czy to aż tak strasznie się opłaca kupywać. Kupiłem akurat takie na niszczenie energii i przywracanie zdrowia, tak? A tu bym miał legendarne niszczenie, niszczenie punktów podczas ataku. Wydaje mi się, że heroik. No nie wiem. Czekajcie, chwilę się zastanowię i zaraz dam wam odpowiedź, co i jak kupię. Tych się nie opłaca na niszczenie, bo to jest bez sensu. Uuu, przywraca pu-, punktów życia. Nie, wolę energię niszczyć. Naprawdę, z energią jest lepsze. Uwierzcie mi. Przywracanie, a tutaj w tym wziął sobie unikatowe, to jest pięćdziesiąt sześć. Tu jeszcze niszczenie pancerza podczas ataku, ale wtedy nie przywracanie. No szczerze wam powiedziawszy, że to wszystko jest takie... Przecież to jest takie same praktycznie. A obniża S A. Obniża S A. Nie no, pięć to trochę za dużo mi się tak zdaje. No, za dużo trochę pięć. czternaście, czyli może wezmę... Nie no. <laughs> Piór przed chwilą napisał, że, do, że... Piór przed chwilą do mnie napisał, że dotarłem na melanż. No może nie wiem, czy to można nazwać melanżem. Dobra, ten akurat jestem przy tym przekonany. Po prostu chcę tak zobaczyć, bo wiecie, nie sztuka wydać tyle sał, ale potem mieć do siebie pretensje, jak ja mogłem coś takiego kupić. To weźmy tutaj, to jest zniszczenie. Dość dobre. Dobra, najwyżej będę miał do siebie pretensje. Unik. A, i unik jeszcze wezmę. Ech, jeszcze nie. Nie, daj mi to spokoju, wiecie? Chyba wezmę sobie to zamiast tego. To jest nawet dobre, no, obniża S A. Dobra, biorę to. I akurat, e, zobaczcie, ile kasy wydałem. Zostało mi jedenaście smoczych łez. A czym handlujesz? Różne błogosławieństwa. Kto tutaj jeszcze jest pomocnik, e, Tuni?
Co tutaj mam? Chętnie rzucę okiem, na co sprzedajesz. dziewięćdziesiąt procent, what? To ja do ciebie, ziomek, bym posprzedawał rzeczy, ale niestety nie mam ich, e, nie mam praktycznie co sprzedawać. Może jak kiedyś bardzo chętnie, zaraz zobaczę, co da się zrobić. Ma pani może coś e, do picia? Bym się napił? Nie. Dobra, tam raczej ona nam nic nie da, my ni-, a my nic jej nie zaproponujemy. Najważniejsze, że mamy tyle błogosławieństw, które starczą nam na długo. Już tutaj raczej nie wrócę, więc może zaryzykuję. Raczej on nie skup-, sprzedać się nic nie da. Ja kupiłem praktycznie, w... nie kupiłem unikatowych, te są fajne. A jeszcze ten se walnę, żebym miał akurat dziesięć smoczych łez, wytraciłem szesnaście smoczych łez. Ale dobra, czasem tak jest. Może e, stanę sobie koło gitarzysty, zanucę coś razem z nim, jakiś utwór. E, bardzo chciałbym dzisiaj podziękować wam e, za prawie trzystu widzów. Myślę nad specjalem, lecz nie przychodzi mi nic do głowy. Mam w myślach taki super specjal na stu pięćdziesięciu, na trzystu pięćdziesięciu widzów, lecz nie wiem, czy się to uda, ale mam nadzieję, że się to uda. W swoim czasie wszystko wam opublikuję. Będzie to coś, na co na pewno czekacie od dawna. Teraz nie zdradzę, co to jest. Może już udam się, e, do Karkahan. Stanę sobie i z wielką przyjemnością podziękuję wam za obejrzenie oto tego filmu, w którym przedstawiłem wam wykonywanie questa oraz, e, zakup mikstur, które są takimi jakby bogos-, błogosławieństwami. Może wezmę sobie pierwszą tą miksturę, przyda mi się w trakcie biegania po e-, expie. No, do tych śmierci nie pomyliłem się, że to jest bło-, błogosławieństwo. Teraz może udam się do Itkan, e, żeby zakończyć ten film. Schowam jeszcze tutaj nieznany strat created. Podobno, nie wiem, czy to jest prawda, ale może to być przydatne do questa halloweenowego. Nie wiem, czy to prawda, ale tak ktoś pisał. Może ktoś tylko chciał się popisać. Ale może to będzie prawda. Zobaczymy. To były tylko takie domysły pewnego gracza, który spamił tym.
W mieście. Może to tutaj by zniszczyć, co nam się tutaj na pewno już nie przyda w tym depozycie. To takie rzeczy jak na przykład ten unikatowy toporek. Tu się zwolni miejsce, bo... Co ja tutaj mogę jeszcze wywalić? Perłę. Nie. Perła widzenia to jest questowe, może kiedyś się to mi przyda. No, dajmy na to złota pieczęć. A nie, te się jedne przydadzą. Dobra, mniejsza o to. Dziękuję z całego serca, ducha, ze wszystkiego za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na obejrzenie kolejnych moich filmów. Jak wcześniej powtarzałem, na pięćdziesiąt, na trzystu pięćdziesięciu widzów mam już taki mały specjal, z którego na pewno się u-, ucieszycie. Lecz może macie jakiś pomysł na part pięćdziesiąty, co bym mógł w nim wam pokazać. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i jeszcze raz... E, z-, no i co ja miałem tam powiedzieć? Dobra. Jeszcze co to jest takiego? Haiti Fan. F N A T. O, stoimy sobie koło mo-, moderatora. Dobra, narka.